Wkrótce nielegalni lokatorzy mogą mieć pod górkę. Być może. Wynajmujesz mieszkanie, podpisujecie umowę. Lokator wydaje się w porządku. Mówi, że pracuje zdalnie, potem płaci ci z góry za pierwszy miesiąc, ładnie pachnie, bajka. A potem cisza. Nie odbiera telefonu. Mija miesiąc, drugi, trzeci. W końcu piszesz wezwanie do zapłaty, a tam zero reakcji. Idziesz z nim porozmawiać, otwierasz drzwi i brud, zniszczone ściany, wyrwana armatura. Chcesz go wyrzucić? Niestety, nie możesz, bo zgodnie z polskim prawem nie wolno nikogo wyrzucić na bruk, nawet jeśli nie płaci i niszczy twoje mieszkanie. Najpierw musisz złożyć pozew o eksmisję, a sąd, zanim cokolwiek orzeknie, musi sprawdzić, czy lokatorowi należy się lokal socjalny, a jeśli mu się należy, czekasz latami. W Krakowie, gdzie mam kancelarię, na lokal socjalny czeka się nawet 10 lat. A przez ten czas ty nie masz dostępu do swojego mieszkania. Nie możesz go wynająć, nie możesz go sprzedać, nie możesz nawet wejść. A co się dzieje w środku, nie masz pojęcia. Oczywiście przez ten cały czas płacisz czynsz. Brzmi jak absurd? To nie absurd, to rzeczywistość. W Polsce toczą się tysiące takich spraw rocznie. Ludzie boją się wynajmować mieszkania, bo słyszeli historie znajomych, którzy zostali z ręką w nocniku. Więc co robią? Trzymają mieszkania puste. Efekt? Mniej mieszkań na rynku, większe ceny najmu i frustracja po obu stronach. Właśnie dlatego Ministerstwo Rozwoju i Technologii zapowiedziało możliwą zmianę przepisów. Co miałoby się zmienić? Szybsza eksmisja dla niepłacących lokatorów, skrócenie okresów wypowiedzenia, więcej praw dla właściciela, mniej dla tych, którzy łamią zasady. Brzmi dobrze? Owszem, ale to na razie tylko zapowiedź. Ministerstwo rozważa zmiany, ale konkretów brak. Niektórzy mówią, wolę nie wynajmować, niż przeżywać taki koszmar. Inni, a co z prawami lokatorów, którzy naprawdę potrzebują pomocy? A ty, czy uważasz, że właściciele mieszkań powinni mieć więcej praw, czy może system powinien zostać taki, jaki jest? Daj znać w komentarzu. A jeśli potrzebujesz pomocy z umową najmu, moja kancelaria ci pomoże.